Odliczymy do trzech, zrobimy hałas i ten hałas, proszę Państwa, z nami pozostanie już na 3 dni.
Dzisiaj w Wólce Podleśnej wyjątkowe wydarzenie Imprezalia.
Dzisiaj zorganizowaliśmy przejazd z Trzebowniska. Jechaliśmy przez okoliczne sołectwa, żeby dotrzeć tutaj na Imprezalia. Chcieliśmy w ten sposób otworzyć imprezę.
Jeszcze jak chodziłem do przedszkola, to już my motory, samochody, motocykle, komary stare, remontowane, rozgrzebane, tu silnik, tam skrzynia biegów. Ojciec się na mnie nieraz wydarł, a ja nie, tata, będę non stop coś koło tego robił. Do dnia dzisiejszego mam takiego hopla, gazety motoryzacyjne, samochody, motocykle, to jest moja pasja, to jest moje hobby.
Mam samochód Fiata X1.9 z 1981 roku. To jest mój trzeci już egzemplarz tego modelu.
Trzeba też trochę doświadczyć jazdy takimi samochodami, bo z zewnątrz może się wydawać, że jest stary wóz i będzie się tylko klekotał, ale mają taką swoją osobowość, można powiedzieć.
Dzisiejsze samochody już tak nie wyglądają i po prostu widać różnicę. Tamte dla mnie mają taką duszę w sobie.
Myślę, że jest to jedna z najlepszych imprez na weekendowej mapie naszego województwa. Cieszę się, że samorząd województwa podkarpackiego również jest partnerem tego wydarzenia.
Mieszkańcy tutaj ciężko pracują cały rok, są ambitni, ale przychodzi też czas na odpoczynek, na zabawę i to jest właśnie ten weekend. Także wszystkim mieszkańcom życzę tej świetnej zabawy w tym okresie wakacyjnym odpoczynku, naładowania tych przysłowiowych bateryjek i energii do normalnego funkcjonowania, dalszej pracy i rozwoju gminy Trzebownisko i powiatu rzeszowskiego.
Impreza bardzo udana, ja w tamtym roku byłem też tutaj, spodobało mi się wyjątkowy koncert w tamtym roku Iry, w tym roku pewnie też będzie znakomity koncert na zakończenie weekendu. Dzieci bawią się świetnie, moja córka nie chce zejść ze wszystkich atrakcji, które tutaj są, także mógłbym ją tu zostawić cały dzień i bawiłaby się i bawiła. Jestem pod wrażeniem ilości stoisk, które są tutaj, rękodzieła między innymi, wszystkie koła gospodyń wiejskich, naprawdę przygotowane znakomicie, jedzenie świetne. Polecam spróbować, przyjść i skosztować.
Promujemy nasze regionalne jedzenie. Dzisiaj przygotowałyśmy tak: bigos, grochówkę wojskową, karkóweczkę w sosie myśliwskim, smalczyk, ogórek małosolny, pierogi z mięsem i naleśniki dla dzieciaczków.
Jest zwietrzona przez deszcz, ale tak sobie pomyślałem jeszcze półtora, bawię się w to, co zaprezentuje nam drugi zespół śpiewaczy, którzy powolutku tutaj do nas idą.
Serniczki, ciasto z borówkami, rogaliki drożdżowe z różnymi nadzieniami, oponki smażone dzisiaj rano, pierogi, proziaczki same bądź z masełkiem czosnkowym, pajda chleba ze smalczykiem i ogórkiem małosolnym. Zapewniamy, że to jest wszystko świeżutkie, smaczne, pyszne.
Rano przygotowywaliśmy pyszne śniadanie. Jak można zrobić bardzo szybko coś super smacznego. Idea jest prosta. Wykorzystujemy same dobre składniki i sezonowe przede wszystkim. Także były kurki, była polędwica wołowa, było bardzo dobre jakości pieczywo, jakże na mnie przystało. To wszystko połączyliśmy w bardzo ciekawy sposób. Oprócz tego był omlet, podany również z kurkami, z groszkiem, z cebulką.
Z surówką taką z ziół i cieniutkimi plasterkami panczety oraz truflą czarną. Panczety i trufle przywiozłem dopiero co z wakacji, z których wróciłem.
Mamy rękodzielnicze zajęcia, mamy malarskie zajęcia, również mamy graffiti. I te kilka osób, które prowadzi ze mną te warsztaty, zwabiło tutaj sporą liczbę młodych uczestników, którzy chcą spróbować swoich sił właśnie w tych wymienionych aktywnościach.
Prowadzę stanowisko właśnie z malarstwa sztalugowego. Mamy malarstwo akrylowe i dzieciaki mogą się sprawdzić tutaj, pokazać swoją wrażliwość, umiejętności, no i mam nadzieję, że przekonać na zajęcia z malarstwa, na które serdecznie zapraszamy oczywiście.
Wiklina cieszy się cały czas zainteresowaniem, ponieważ jest naturalna. Ludziom już chyba się te plastyki przejadły troszkę i wracają do naturalności. No ja nie wyobrażam sobie iść na grzyby z wiaderkiem albo z reklamówką.
Przeważnie robimy takie tradycyjne rzeczy, jak garnki, takie na pieczenie ziemniaków, czy jakieś dzbanki, czy smalcowniki, czy na miód naczynia, no jakieś tam doniczki, duże flakony ozdobne, kufle do piwa.
Lipa nie jest wcale taka lipa, jak mówią, że jest lipa. Sam używam tych oto misek w domu na co dzień. To jest drewno, ono zmatowieje, ściemnieje, ale spełnia swoją funkcję i cieszy oko i też lepiej smakuje.
To jest papierowa wiklina. Jest to papier pocięty na paski, poskręcany w rurki papierowe, utwardzany, impregnowany i bejcowany. Później jest wyplatane i jest jeszcze raz impregnowane, żeby woda temu nic nie zrobiła.
To są obrazy wykonane techniką olejną. Na deskach są to stare deski z odzysku. Wykorzystujemy różne dziwne rzeczy, które są na tych deskach, także dziury po drewnojadach, po gwoździach, pęknięcia, dziury po sękach. Staramy się dopasować do każdego typu klienta.
Panowie mieli wyciskanie ketla. To jest konkurencja strongman również, tylko oczywiście na dużo większych ciężarach mamy ją do wykonywania na zawodach. Mieli wagę płaczu bokiem, to jest też klasyczna konkurencja w strongmanie, która jest na co dzień tak naprawdę w zawodach. I spacer farmera to jest też również bardzo klasyczna konkurencja, jeżeli chodzi o strongmana. Kobiety też miały spacer farmera, miały przewracanie opony, miały wyciskanie ketla, także tak naprawdę wszystkie te konkurencje to były takie typowo konkurencje strongman, oczywiście z dostosowaniem do możliwości zawodników, te ciężary były zdecydowanie mniejsze. Jeżeli chodzi o panów, bardzo dobrze poradzili w konkurencji wyciskaniu ketla, powiem szczerze, 5 panów zrobiło wynik około 60 powtórzeń, a nawet powyżej 60 i powiem szczerze, rzadko się to zdarza naprawdę w naszych pokazach, tak więc widać panowie tutaj całkiem, całkiem naprawdę silni. Kobietki też sobie dawały radę, także myślę, że wszyscy mogą być z siebie zadowoleni.
Razem ze mną występowała Wiktoria Wilk, akrobatka. Pokazaliśmy publiczności akrobatykę powietrzną, bo mieliśmy tutaj taką specjalną 6-metrową konstrukcję, na której Wiktoria pokazała akrobację na szarfach i na kole. Był też oczywiście Paweł Kidoń. To jest jedyny zawodnik spoza Stanów Zjednoczonych w takiej bardzo legendarnej drużynie Harlem Globetrotters. Paweł na co dzień występuje w Stanach.
Sam freestyle koszykarski zacząłem, gdy miałem 16, więc już 12 lat kręcę piłką, robię wszelakie ewolucje.
No i tak naprawdę od freestylu zaczęła się moja przygoda z Trottelsami, bo ja pochodzę z takiej małej miejscowości Zubrzyca Dolna, właśnie pod Zakopanem, gdzie nie ma żadnych klubów koszykarskich. No i musiałem coś zrobić, coś wymyślić, żeby dalej bawić się z tą piłką, a nie chciałem porzucać swoich marzeń o koszykówce. No więc zostałem freestylerem, a później przez to, że właśnie nauczyłem się takich trików i zaskakuję ludzi swoimi trikami, Harlem Globetrotters zwrócili na mnie swoją uwagę, no i tak się to wszystko potoczyło.
Tutaj jest mnóstwo ludzi. Impreza myślę, że jak najbardziej trafiona. Wszystko tutaj działa tak, jak powinno, więc myślę, że organizatorzy powinni być bardzo zadowoleni.
Tutaj mamy symulator dachowania. Jest to symulator, który ma odzwierciedlić prawdziwy wypadek komunikacyjny, dachowanie samochodu. Pokazuje, jak działają siły, jak trzymają nas pasy, na co możemy liczyć podczas takiego zdarzenia. Dodatkowym elementem są piłeczki, które mają pokazywać czwarty element zderzeń, czyli wolne pociski, woda, butelka, telefon, cokolwiek, gaśnica, która nie jest zabezpieczona, która może wylądować na naszej głowie, w naszym ciele i zrobić nam krzywdę.
Rewelacja. Jedyna różnica jest taka na pewno w porównaniu do wypadku, że człowiek wie, że się tego, inaczej, spodziewa się, że za chwilę będzie kręcony. To jak rzeczy latają, tego to nawet buty mi się, mówię, rozwiązały, niesamowite. Rzeczy w samochodzie imitowane przez piłeczki i od razu daje do myślenia, ile się wozi z tyłu na fotelu i co się może z tym stać.
Także już więcej rzeczy nie będziemy wozić chyba w samochodzie luźno.
To jest raz. I broń Boże luźno pasy, naprawdę, bo ja to tak bezwładnie sobie latałam i czuć, jak się te pasy wrzynają i jest to potrzebne. A jak się tak jeszcze bokiem zawiśnie, fajnie też pan tłumaczy, jak ciężko otworzyć potem drzwi, jak ciężko się w ogóle wydostać.
Którędy wysiąść w razie.
Ta druga instalacja jest to żyroskop, jest to symulator przeciążeń, który pokazuje nam na naszym ciele przeciążenia 3G. To, co robią piloci myśliwców przygotowujący się do pracy. Oprócz tego typu symulatorów mamy różne inne symulatory bezpieczeństwa, jak symulator zderzeń, wybuchu poduszki powietrznej, mamy stacje nauki pierwszej pomocy, trenażery, tamowania masywnych krwotoków, resuscytacja krążeniowo-oddechowa na bardzo, bardzo wysokich, zaawansowanych symulatorach. Wszystkie symulatory mamy tak dostosowane pod względem bezpieczeństwa, że nie dopuszczamy do takich rzeczy. Jako ratownicy medyczni bardzo dużo zwracamy uwagi na bezpieczeństwo, ale jak najbardziej zdarzają się takie sytuacje, że osoby od razu mówią po jednym zakręceniu, że już tyle, tak? Nie dopuszczamy do jakiegoś szoku czy omdlenia, no bo stawiamy przede wszystkim na bezpieczeństwo. Przede wszystkim edukacja poprzez zabawę.
Koledzy mają na sobie repliki, możemy to nazwać repliki tak zwanych pasów słuckich. To były tak zwane części ubioru szlacheckiego. Oczywiście te nie są tak drogie, jak były to kiedyś, bo to były pasy ręcznie tkane, potrafiły kosztować po kilka wiosek i miast, więc naprawdę była to drogocenna rzecz i świadczyła o statusie tego szlachcica, o jego zamożności. Oczywiście szable, jak i wszelaka broń biała, oręż było wysadzane drogimi kamieniami. No, siodło, ubiór konia i tego jeźdźca, no to były naprawdę bardzo wysokie koszty. Nie mamy takich finansów, żeby w ten sposób to odtworzyć.
Ale no staramy się jak możemy, aby przynajmniej to zrobić w ten sposób, taki dostępny tymi środkami, którymi dysponujemy i tak, żeby chociaż przybliżyć, zwłaszcza może dzieciom i młodzieży, żeby widziały, jak to kiedyś bywało.
Nie chcieliśmy, żeby na rynku pojawiła się kolejna maskotka do klepania i głaskania. Chcieliśmy, żeby to było coś innego. I tak staramy się to przedstawiać. I troszeczkę tak jakby pokazać, jak naprawdę kiedyś zachowywały się te dinozaury. One nie były typowo do tego, żeby je można było tak po prostu sobie do nich podejść i je pogłaskać, przytulić, tylko pokazać, jak te zwierzęta w naturalnym środowisku kiedyś się zachowywały.
Ja już jestem trochę taka wiekowa, ale to spotkanie z dinozaurem to było cudne dla mnie, naprawdę, piękne.
Przyjechaliśmy do Państwa z naszą strzelnicą. To jest jeden z naszych elementów naszego centrum militarnego. Mamy jeszcze muzeum militarne, tak zwaną zbrojownię. Generalnie grupa zajmuje się właśnie przybliżaniem historii, broni, militariów, no i samego tak jakby strzelectwa. Tak? Chcemy ludziom pokazać to, że strzelectwo może być sportem, może być przyjemne i zachęcamy do tego, żeby zrobić ten pierwszy krok.
To są w większości gry tradycyjne, ale niektóre są po prostu przerobione z plastikowych na drewniane i powiększone. Jak widać, tutaj są gry dla najmniejszych dzieci i dla dorosłych, takich starszych osób też są. To są warcaby, szachy, takie bardzo tradycyjne, ale jest zamknij pudełko, bilard odbijany, kółko krzyżyk.
3 dni imprezalia w gminie Trzebownisko. Zaczęliśmy w piątek, sobota, niedziela. Tłumy mieszkańców, tłumy gości, wiele atrakcji. No i oczywiście rewelacyjny Varius Manx na koniec trzydniowej imprezy. A po drodze oczywiście kilkanaście zespołów lokalnych, ogólnopolskich, w tym Carpe Diem, który naprawdę dał moc swojego talentu na scenie tutaj w Wólce Podleśnej.
Mieliśmy zawsze styczność z zespołami pieśni i tańca, czy to Połoniny, czy Chyżniacy. Ta muzyka zawsze była gdzieś nam blisko, muzyka ludowa, ale właśnie chcieliśmy coś wykonywać bardziej takiego folkowego i w tym kierunku bardziej przenieśliśmy naszą twórczość.
To nie jest do końca muzyka ludowa. My staramy się ten folk łączyć. Troszeczkę z rockiem, troszeczkę może z taką muzyką swingową, jazzową, troszeczkę muzyki rozrywkowej, więc staramy się to urozmaicić, żeby to nie był zespół śpiewaczy, ale żeby to była faktycznie kapela, gdzie każdy coś dla siebie znajdzie.
Muzyka karpacka, rozszerzona na przykład o muzykę klezmerską, czyli generalnie Bałkany. Sięgamy powiedzmy od Polski na południe, na wschód. Takie są nasze klimaty. Muzyka klezmerska jest to muzyka kojarzona z muzyką żydowską. My sięgamy tutaj do takich europejskich korzeni tej muzyki, czyli głównie Niemcy. Jest to język podobny do niemieckiego, ale który powstawał właśnie w tamtych okolicach. Jest to piosenka na przykład Chiribim, Chiribom.
A więc zespół powstał w 2013 roku w duecie. Graliśmy muzykę bardziej bluegrassową. Wraz z ewolucją zespołu zaczęliśmy też zmieniać i styl, ale dużo też podróżowaliśmy, Zbieraliśmy dużo doświadczenia nowego i nowi członkowie się pojawiali. I ta muzyka się przekształciła w bardziej folkową, bardziej cygańską formę.
To jest rock, pop rock, taka mieszanka progresywnego rocka. Właściwie to do różnych szuflad nas wrzucają, a my gramy to, co nam w sercu gra, a każdemu inaczej. <laughs> Walczyłam z tym dinozaurem, który tam kursował <laughs> pomiędzy ludźmi, bo widziałam, że zainteresowanie było ogromne tym dinozaurem, ale ci, którzy nam towarzyszyli, to od początku do końca i bardzo się cieszę.
Imprezalia to druga odsłona tego święta gminy Trzebownisko. Kolejne będą jeszcze z większym rozmachem robione. Gmina Trzebownisko jest gminą, która ma na swoim terenie mieszkańców, którzy są z różnych rejonów świata i tych mieszkańców można było przez ostatnie 3 dni spotkać. W różnych językach się tutaj ze sobą komunikują. Są pod wrażeniem, że w takiej gminie można taką imprezę zrobić.
Wspominam bardzo miło ten czas, kiedy zaczynałam swoją działalność społeczną jako radna tej miejscowości. W tamtym czasie to był dom ludowy, który wymagał gruntownego remontu. Potykaliśmy się o wystające deski, gotowaliśmy w domu, przygotowywaliśmy ciasto, posiłki takim gospodarczym systemem. Zaangażowane w to były całe rodziny. Dzisiaj również wiem to z rozmów z ludźmi, którzy pracują w Radzie Sołeckiej, którzy pracują społecznie na rzecz tej miejscowości, zaangażowane są całe rodziny.
Na koniec, siedząc na tej scenie i myśląc, jak można zorganizować takie wydarzenie, to śledzę klatki jak z filmu, które przez cały rok tak naprawdę przewijały się od poprzednich imprezaliów, kiedy miałam okazję je tylko prowadzić, po dzień dzisiejszy, gdzie mamy już tak naprawdę składającą się scenę. To jest ogrom pracy, oczywiście. Trwa to niemalże cały rok, żeby dograć wszystkie szczegóły. Przez 3 dni mogliśmy wspaniale bawić się przy koncertach muzyki rockowej, folkowej, ludowej. Dziś w finale z zespołem Varius Manx i Kasią Stankiewicz.
Chciałem na koniec podziękować. Podziękować wszystkim oczywiście organizatorom, bo bez nich by tej imprezy nie było, ale przede wszystkim dziękuję wszystkim uczestnikom. Drodzy Państwo, to dla Was. Ja bardzo się cieszę, że mogliśmy taką imprezę zorganizować, że udało się załatwić albo uzgodnić kwestie pogodowe, bo to jest bardzo ważne, ale bez Was by ta impreza się nie udała, więc dziękuję wszystkim mieszkańcom, wszystkim gościom, którzy się tutaj świetnie, myślę, że bawili. No i oczywiście dziękuję organizatorom, dziękuję Gminnemu Centrum Kultury na czele z panią dyrektor, pracownikom, dziękuję świetnej Radzie Sołeckiej Wólka Podleśna z panem sołtysem na czele, wszystkim moim pracownikom, no i drodzy Państwo, wszystkim, którzy od roku czasu przygotowywali się do imprezalii Anno Domini 2025.
Mamy nadzieję, że te starania zostaną docenione i będziecie z chęcią przychodzić na kolejne nasze wydarzenia, a na imprezalia. Takie wspaniałe już za rok.